Nie no, zobaczcie, gość jest przejedzony, nie zmieści już nawet kawałeczka. Ale co to, plasterek szynki? Mordo, nie ma problemu. Siema, ja nazywam się Julian i witam cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Project Zomboid na kanale SzerszeńGra. W poprzednim materiale zajęliśmy się troszeczkę dekorowaniem naszej bazy, zrobiliśmy sobie swój, powiedzmy, przyczółek, swoją bezpieczną ostoję w piwnicy i muszę przyznać, że wyszło naprawdę bardzo, bardzo przyjemnie, patrząc na to, jakie mieliśmy materiały, zasoby, no i oczywiście patrząc na to, jaką ilość miejsca mieliśmy do dyspozycji. Dzisiaj udamy się na osiedle blisko naszej bazy, dosłownie na samym wyjeździe mamy drogę do kolejnego, można powiedzieć, osiedla domków. Aczkolwiek dlaczego chcę wam to pokazać? Ponieważ będziemy przy okazji starali się zebrać parę części do naszego pojazdu. W tym przypadku oczywiście chodzi mi o opony, ponieważ nasze opony w naszej ciężarówce mają troszeczkę słabą wytrzymałość, a pomiędzy odcinkami znalazłem pojazd, który mam nadzieję, że zapewni nam lepsze opony do naszego pojazdu. W każdym razie zapraszam Was bardzo serdecznie do pozostawienia łapki w górę dla algorytmu YouTube'owego, komentarza dla pana prowadzącego oraz oczywiście do subskrypcji kanału SzerszeńGra, ponieważ cel na miesiąc trwania kanału to dobicie do setki subskrybentów, a jesteśmy naprawdę na bardzo dobrym torze, aby to zrobić. Także teraz lecimy. Yeah! Zobaczcie, gościa sobie chilluje na ławeczce przed domem. Zasłużył na to nasz Filip. Także słuchajcie co, ja ogólnie się przygotowałem do tego, co mówiłem w poprzednim materiale, to znaczy do udania się do sklepu z bronią dość daleko od naszej aktualnej bazy. Także mam tutaj kanistry, młot wyburzeniowy, mam również broń palną, trochę amunicji. Ale pomiędzy odcinkami pomyślałem sobie, że ej, troszeczkę sobie pochodzę tutaj po osiedlu, powiedzmy po okolicy w celach polewelowania troszeczkę naszej włóczni, a tym samym levelowania konserwacji. I tak sobie chodziłem, chodziłem i natrafiłem na bardzo ciekawy dom, to znaczy dom, który jest z tych domów, powiedzmy, ludzi ocalonych, który jest tam zabarykadowany i tak dalej. I znalazłem w nim bardzo ciekawe rzeczy, a z racji tego, że leciałem tam z buta i nie miałem już wystarczającej ilości miejsca na swojej postaci, pomyślałem, że aj, wrócę do bazy, weźmiemy sobie pojazd i ponadto pójdziemy tam poszperać troszeczkę wspólnie. Ponadto udało mi się również znaleźć pojazd, który był w całkiem dobrym stanie, przynajmniej jeżeli chodzi o opony. I troszeczkę sobie dzięki temu polewelowałem naszą naprawę pojazdów. Jesteśmy właśnie w tym momencie na dobrej drodze do poziomu drugiego. Przeczytałem sobie jeszcze książkę odnośnie elektryki. Stolarstwo oczywiście jakoś tam idzie, zaraz będziemy mieć pierwszy poziom na włóczniach. I ponadto przeżyliśmy już pierwszy miesiąc w naszej grze. Oczywiście nie pokazywałem wam każdego dnia Tutaj w Project Zomboid, bo też uważałem, że po tym pierwszym tygodniu, a raczej po evencie z helikopterem, nie ma to specjalnie aż takiego sensu, ponieważ są tutaj niektóre rzeczy takie powiedzmy czysto progresywne, które są dość nudne do oglądania, na przykład czytanie książek, co i tak przyspieszam czas, czy tak, czy tak, więc to byłoby pewnie w jakiś sposób wycięte. Także dzisiaj taki odcinek można powiedzieć ekstra dodatkowy. A natomiast w kolejnym udamy się już do tego sklepu z bronią i tam też jest parę rzeczy. Przede wszystkim mamy stację benzynową, więc będę mógł zatankować naszego potwora oraz parę kanistrów, które tam się w jakiś sposób ostały. Tak jak widzicie, miałem podróż. Udałem się przede wszystkim, może wam pokażę tutaj na mapce, udałem się tutaj najpierw, tutaj troszeczkę wyeliminowałem zombiaków, tutaj na głównej ulicy, potem poszedłem tutaj i zlutowałem te dwa pierwsze domki. Tutaj właśnie mamy domek z pojazdem i tutaj mamy ten, tą chałupkę mm, ocalonych. Tam mogę wam zaspoilerować, że sporo broni do walki wręcz jest. Dobra, także mamy tutaj już nasz pojazd. W ogóle zobaczcie, co jest w bagażniku, bo tutaj też ciekawe rzeczy mamy. Zestaw namiotowy, bomba dymna, bomba rurowa, bomba z aerozolu, wabik dźwiękowy, czyli ktoś tutaj się bawił powiedzmy w jakieś, y, jakieś akcje. Y, dobra, jak w ogóle wygląda? Potrzebujemy chyba podnośnika, klucza do kół, tak mi się wydaje. Czy ja mam to w plecaku? Aha, mam to w plecaku, dobra, nie przekładałem tego do pojazdu. I zobaczmy, jaka tu jest sytuacja, jak to wygląda z rozmontowywaniem tych pojazdów. Mamy opony na poziomie siedemdziesiąt jeden, osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt cztery, czyli fajnie. I teraz chciałbym wymontować to. Także tutaj, słuchajcie, zostawiamy samochód na cegłach w tym momencie. Zbieram, no oczywiście tej tylnej nie będę brał, bo nie ma specjalnie potrzeby. Natomiast weźmiemy sobie tutaj te dwie, które, te trzy w sumie, które mamy. No i w porządku, mamy to, mamy to, słuchajcie, fajna sprawa. Przełóżmy sobie teraz te opony do naszego pojazdu. No i będziemy zaraz kminić, myślę, że to też możemy zrobić w sumie w bazie. Będziemy kminić, które opony się zamieni i tak dalej, bo ja tam jakieś jeszcze opony mam w naszej kanciapie. Także to też będzie można w jakiś sposób to ogarnąć, bo patrząc na status tych opon naszych, to on nie jest jakoś specjalnie dobry. Chociaż nie, no mamy sześćdziesiąt pięć procent, tutaj tą e, tylnią lewą powinienem zmienić, tylnią prawą, no i ewentualnie przednią prawą. Także możemy tu w jakiś sposób się pobawić. W ogóle jak widzę, to nasz stan pojazdu podskoczył, bo mieliśmy pięćdziesiąt jeden procent chyba wcześniej naszego pojazdu. Także idzie nam dobrze, akumulator tutaj w dobrym stanie, silnik, no tu by się przydało to, to ogarnąć. Potrzebujemy na prawo pojazdów pięć, żeby to miało jakikolwiek sens, także no tutaj nam jeszcze troszeczkę brakuje. Ale okej, tutaj jest temat zostawiony na, <laughs> na cegłówkach, także spoko. Ja sobie wezmę wytworzoną włócznię do łapek i możemy przełożyć resztę rzeczy tutaj do naszego plecaka. To na razie jest zbyt ciężkie.
Nie potrzebujemy tego nosić na naszej osobie. No tutaj właśnie na tych kurczę pięćdziesiąt jeden procent silnika, ale jednak no troszeczkę, troszeczkę to tak średnio działa. Podjedziemy sobie chyba gdzieś tutaj po prostu, zostawię sobie pojazd. Będziemy mogli jeszcze zatankować, zatankować tutaj w razie czego. Jak widzicie, tutaj już te, mm, powiedzmy okna są zabite dechami, więc tutaj jest to właśnie ten domek osób, które też tak, jak samo, tak samo jak my, jak nasz Filip, próbowały przetrwać. O, to sobie jeszcze możemy rozkręcić zegarek. Ja tutaj sobie oczywiście już wszystko zlutowałem mniej więcej, ale mamy tutaj, zobaczcie, jest dwa na cztery, także spoko. Mamy baseball bat z gwoździami, z tego co widzę. A nie, ze śrubami jest ok. Cheap survival knife, kij baseballowy, maczeta, military knife. No motyka akurat nie do końca. Scrap machete, fajnie, nóż myśliwski, fajnie. Tactical knife, tactical tomahawk. Mamy tutaj mnóstwo broni i narzędzi, więc ja sobie to z chęcią wezmę. Podejrzewam, że tego raczej nie będę używał, bo to jest broń po pierwsze mega ciężka, a po drugie jest to jednak siekiera, więc tego raczej potrzebować nie będę. Ale weźmiemy sobie całą resztę tego wszystkiego, co będziemy tutaj w miarę potrzebować. Chciałbym też znaleźć rurkę plastikową, bo byśmy mogli sobie zrobić z tego tematu tłumik, no ale jest jak jest. No i tutaj oprócz tego chyba już nic nie mamy, jakieś jedzenie, jeszcze parę puszek, też bardzo dużo puszek z tych domów zgarnąłem, bo mówię, hej, trzeba się jakoś przygotowywać, nie? Jednak ten poziom kaloryczności nam spada, trzeba to będzie troszeczkę pilnować bardziej, bo wcześniej to tam jedliśmy co, co było i też więcej podróżowaliśmy. Natomiast w tym momencie nasza waga naszego Filipa jest siedemdziesiąt dziewięć, spada. Do siedemdziesięciu pięciu jesteśmy bezpieczni, także nie ma problemu. Natomiast widzę, że my już leciutko przeciążeni jesteśmy całym tym tematem, także przydałoby się troszeczkę odłożyć, może tak. Leveluję głównie tutaj te włócznie teraz, dlatego, ponieważ będziemy mieli, przy okazji będzie nam się levelowała konserwacja, nie? W tym przypadku, ponieważ konserwacja, jeżeli się dobrze orientuję, leveluje się wtedy, kiedy psują nam się przedmioty, a jednak włócznie, tak jak mówię, typowo zwykłe nie mają specjalnie dużej wytrzymałości. Oczywiście tutaj też wytrzymałość podejrzewam, że zależy od tego, ile tak naprawdę mamy poziomów w stolarstwie. Także to też jest ważna sprawa. O, zupa. O, zupka. Ale oczywiście no zgniła jest, także tutaj nie będziemy tego brać już po miesiącu niestety, ale te wszystkie rzeczy, które powiedzmy leżą, to już raczej niestety tyle z nich. Biorę te wszystkie noże do chleba i inne pierdolety, bo to się może przydać, ponieważ możemy z tego robić włócznie i dalej możemy nawet powiedzmy dokładać rzeczy na nasze włócznie, przez co stają się chyba wytrzymalsze czy coś koło tego. Aczkolwiek dla mnie jest to broń typowo do levelowania konserwacji, jednak uważam, że o wiele lepszym, lepszą bronią na dłuższą metę i na dłuższe walki jest właśnie łom lub tego rodzaju rzeczy. Natomiast też nigdy nie robiłem jakiegoś, można powiedzieć, buildu pod, pod włócznie, tak. Także to też mogłoby nie być głupie w tym przypadku. Weźmiemy sobie kolejny worek na śmieci, to będziemy mogli sobie tam robić te lepsze beczki już teraz, ponieważ mam stolarstwo na takim poziomie, gdzie mogę już te mm, beczki z wodą robić. I tutaj chyba już końcówka jest tej ulicy, także Także sobie zlutujemy to. Taki muszę... O! O, czegoś takiego jeszcze nie przeczytałem, także fajna sprawa. Tutaj muszę przyznać, że tak sobie można powiedzieć, że wracamy w tym odcinku do korzeni, jeżeli chodzi o naszą serię, ponieważ yy, dawno nie było takiego typowego lutowania, powiedzmy, czy takiego po prostu typowego gameplayu. Natomiast tutaj muszę wam, muszę wam też się przyznać, że prawie zginąłem dwa razy, ponieważ przeskakiwałem sobie tutaj właśnie przez okienko i bum, nagle zombiak mnie zaczął atakować. Znaczy prawie zaczął, nie zdążył, ale, ale było blisko, a to zacząłem wchodzić przez jakąś, powiedzmy, półkę, szafkę czy coś koło tego. Także miałem fajnie. Tutaj mamy małą lodówkę i powiem szczerze, że mógłbym to wziąć, ale z drugiej strony... Właśnie, muszę pamiętać, bo mamy zbiory do zebrania, słuchajcie. Zapomniałem o tym kompletnie. Bo ona się w sumie w tym momencie przyda, no jakby nie patrzeć, ona się przyda w tym momencie. Także weźmy sobie te po prostu rzeczy, wyjmijmy. Może zrobię z nich jakieś jedzenie teraz tak na szybko? To chyba by nie było głupie. Dobra, słuchajcie, mamy stir fry'a z ziemniakami, boczkiem, groszkiem i sosem ostrym. Także myślę, że będzie to fajne jedzenie. O, proszę bardzo, i jest gotowe. Zjedzmy. Oczywiście całość. Wyłączmy piekarnik, żeby nie było problemów potem. I bum, zjedzone. Piękna sprawa. Na razie waga nam stoi. Stoi, nie opada. Mamy tutaj przy okazji jeszcze plasterki i szynki, także to też będziemy mogli sobie dopakować jeszcze. O, widzę, że nawet jeszcze mamy troszeczkę miejsca na naszą szyneczkę. Mam nadzieję, że Filip nie zginie od przejedzenia. Nie wiem, czy można, ale wolałbym tego akurat nie sprawdzać, bo byłaby wielka szkoda. Rozumiecie, na, podczas apokalipsy zombie, gdzie o wszystko jest trudno i ciężko i w ogóle jest mega depresyjny klimat, gość ginie z przejedzenia, nie? Dobra, także wyjdźmy sobie z, tego, z tej chałupy, zapalmy sobie peta i mamy tutaj chyba jeszcze jeden domek na końcu uliczki. Tutaj widzę, że mamy już kogoś w rogu skitranego. Siema. No i cyk. Tutaj jeszcze jeden zombiak się, o proszę bardzo, skradał. O, jeszcze miał nawet y, zegarek cyfrowy, także rozkręćmy to. No i co? Taki wypad, słuchajcie, w miarę, można powiedzieć, no nie tyle, że losowy, ale, ale taki wypadzik. Ciekawi mnie, co tutaj jest jeszcze. Tam są jakieś domki może? Nie, tam już nie ma nic, specjalnie sobie sprawdziłem. Tam mamy tylko drogę na pole, także akurat nie potrzebujemy specjalnie iść w tamtym kierunku, tym bardziej, że tam po prostu nic, nic nie ma. Nie no, zobaczcie, gość jest przejedzony, nie zmieści już nawet kawałeczka. Ale co to, plasterek szynki? Mordo, nie ma problemu. Dobra, także moim zdaniem najważniejszą rzeczą, którą zrobiliśmy tutaj, to zgarnięcie tych kół z tego pojazdu tutaj. Więc mamy coś na, powiedzmy, zmianę w tym przypadku. A z racji tego, że mam już pierwszy poziom w Naprawie pojazdów, to będziemy mogli bez problemu wyciągnąć te opony, które mamy aktualnie na, w naszym, naszym pojeździe i dołożyć te nowe, bo jak dobrze pamiętam, to jeżeli, to kiedy nie miałem tego pierwszego poziomu, to tam była jakaś szansa na niepowodzenie. Także w tym momencie mamy sto procent prawdopodobnie, mam nadzieję przynajmniej na, na zrobienie tego. I tak się zastanawiam, czy by tego pojazdu nie zostawiać przy drodze, bo tutaj jednak, słuchajcie, idąc tropem jednego z użytkowników, który komentował ostatnie filmy, przepraszam, nie pamiętam niku, em, natomiast był komentarz odnośnie tego, że właśnie się te pojazdy, niestety opony tych pojazdów się niszczą, tym bardziej, że no to jest jednak pojazd taki ciężarowy, tak, taki dostawczak, więc no raczej on nie jest przystosowany do drogi polnej, tutaj powinniśmy mieć jakiegoś pick-upa czy coś koło tego, jakąś terenówkę. Może się uda coś znaleźć, fajnie by było jakiś kolejny pojazd mieć, zobaczymy. W każdym wypadku no na razie to jedziemy do bazy, zrozład-, znaczy rozładować rzeczy to może ja to zrobię sobie później. Oho, mamy mało wachy, mam nadzieję, że dojedziemy, tam chyba mam jeszcze jakieś kanistry, trzeba będzie zatankować do pełna po prostu. Ale najbardziej chcę zrobić jeszcze te, mm, wymienić te opony, te koła w sumie i dalej chciałbym jeszcze zebrać te nasze plony, o, bo to, to nie będzie głupia sprawa. O, dobra, dobra, czyli tyle już Filip niestety, ale więcej nie może wcisnąć. Do tej pory mógł, ale okej, nie ma problemu, nie ma problemu Filip. Waga siedemdziesiąt dziewięć kilogramów, także cały czas stoi. W porządku. Także zacznijmy sobie od tego, że na początek postawimy sobie lodóweczkę. Tylko tutaj prawdopodobnie będziemy musieli jednak korzystać z agregatu. Tylko chyba na razie położę sobie tą lodówkę gdzieś tutaj. Tylko gdzie ją mogę wsadzić, słuchajcie, bo tutaj już widzę, że wszystkie kurcze miejsca, jakie miałem, zostały przeze mnie zagospodarowane. Dajmy sobie to tutaj, od razu obok stołu, także jak ktoś sobie siedzi i je, to może bez problemu sięgać do lodówki, nie? Jest naj-, najgorsze, co może być. Dobra, informacje, słuchajcie, yy, wszystko jest podlane, poziom nawodnienia bardzo dobry. Nie wiem, czy jest to najlepszy moment, żeby teraz to zbierać, może trzeba jeszcze troszeczkę poczekać, żeby te plony były takie, wiecie, typowo, typowo, ale mnie to, mówiąc szczerze, nie interesuje, zbieramy to w tym momencie, także ciekaw jestem też, ile będziemy tutaj potrzebowali. E, o, proszę bardzo, uprawa roślin plus jeden, mamy przeczytaną książkę, więc zobaczcie, zebrałem dosłownie tutaj, e, dwie grządki i mamy, mamy poziom, także bardzo fajna sprawa. Pokaż umiejętności, proszę bardzo, uprawa roślin jak najbardziej już na drugi poziom nam prawie wchodzi. Także może nie be-, Co to za boost jest do doświadczenia? Halo, gro. Proszę bardzo. Może ja bym przeczytał książkę odnośnie uprawy roślin na poziomie trzecim i czwartym, bo trochę szkoda, kurczę, nie korzystać z tego, nie? Mam taką w ogóle książkę. Niestety nie mam, tylko jedynkę. No dobra, nie będziemy chyba świrować specjalnie, tak mi się przynajmniej wydaje. Ciekawe, czy to się wszystko w ogóle zmieści do tej lodówki, nie? Bo plony mogą być dzikie. Proszę bardzo, głód minus dwadzieścia cztery, pragnienie minus dziesięć, także bardzo fajna sprawa. No ja nie wiem, kiedy to będziemy jeść, bo zobaczcie, tutaj No jest tego multum, nie? Jest tego naprawdę bardzo, bardzo dużo. Jestem ciekaw, ile da nam doświadczenia zebranie tego, tej części, ale bez boostu do doświadczenia przez książkę. I ciekawi mnie też, jaki ma to wpływ, powiedzmy tak, te nasze poziomy na tym, powiedzmy, etapie początkowym, jaki ma to wpływ na ilość zebranych rzeczy. No to, o dobra, myślałem to gotowanie, no ćwiartka weszła. Myślę, że gdybyśmy mieli dodatkowy boost, to by tutaj level był na spokojnie, nie? Ale dobra, nie ma, nie ma jakby, nie ma stresu pod tym, pod tym kątem. Ale się zmieściło, dobra, sto dwadzieścia sztuk, to nieźle. Z jednego, z jednego zbioru sto dwadzieścia sztuk, no to się opłacało, nie? To bardzo, bardzo fajna sprawa. Dobra, także przejdźmy teraz do kremu de la cremu tego odcinka, to znaczy do zabawy z oponami. No właśnie. Teraz moje pytanie, jak, jakie to są opony teraz, nie? Bo jak tam patrzyłem, to były to opony sportowe, ale tutaj mamy opony sportowe do pojazdu typu zwykły i do typu sportowy, więc jakby ciekawi mnie, co jest tam, co tam się dzieje. O Jezus Maria, jaki parkour, nie zauważyłem, się zagapiłem na, na czas nagrywania. Przedmiot, opona sportowa. To są, widzę, że wszystkie opony sportowe. Dobra, także weźmy sobie na razie to, wymontujmy. Ym, także mamy chyba problem, słuchajcie. I to problem sporych rozmiarów, bo nie mogę nic z tym zrobić. To znaczy, teraz jest sytuacja tego rodzaju. E, zamontuj, to jest ta opona wcześniejsza. Opona do aut typu ciężarowy. I wszystko jest ok. Ale do zamontowania wymaga hamulec przedni lewy, do zamontowania wymaga zawieszenie przednie lewe. I teraz tak, to mamy, jest wszystko zamontowane, ale nie mogę tego zrobić. Natomiast jeżeli chcę wymontować zawieszenie i wymontować hamulec, to mam szansę powodzenia pięć procent, więc myślę, że w tym momencie nasze szanse na to nie są zbyt dobre. I w tym momencie jesteśmy bez działającego pojazdu. Także yy, fajnie. To znaczy powiem w ten sposób, tutaj się oczywiście wkrada moja, mój, mój brak wiedzy, brak doświadczenia w tym temacie i nie mogę w jakiś sposób zrzucać wszystkiego na grę, bo gdybym wiedział, to bym nie popełnił takiego błędu, aczkolwiek z drugiej strony, jeżeli mogę wymontować koło, tak, bezproblemowo, to chodzi tylko i wyłącznie o moje umiejętności, doświadczenie, powiedzmy tak, postaci, ale żeby je zamontować, muszę wymontować części, które są cholernie za bardziej zaawansowane do wymontowania. To coś tutaj jest nie tak. Czyli mogę wymontować bez problemu, ale żeby zrobić tą samą rzecz w drugą stronę, no to jest już wielki problem. Także w tym momencie pojawia się problem, bo nie mamy pojazdu. Jesteśmy w sumie na środku niczego. Nie wiem do końca, co mamy robić, bo no nie mamy pojazdu żadnego, nie? Także A do, do Rosewood mamy całkiem spory kawałek, także droga nie będzie jakoś usłana różami. Także nie wiem. Nie wiem, co mamy robić, aczkolwiek myślę, że najlepszym rozwiązaniem tego sporu w tym momencie jest y, zakończenie tego materiału. Mam nadzieję, że dacie mi znać, co mam zrobić w tej sytuacji. Może jest jakiś, jakiś złoty środek. Tak czy inaczej, dziękuję wam bardzo serdecznie za ten jakże komiczny odcinek. Ja nazywam się Julian z kanału SzerszeńGra i widzimy się w kolejnym materiale z Project Zomboid. Trzymajcie się na razie. Hej!